Siemaneczko moi drodzy, dziś kolejny odcineczek, tym razem Match Attax Champions League dwa tysiące dwudziesty pierwszy z Toppsa. Co dzisiaj otwieramy? Dzisiaj otwieramy dwa takie multipaki. Sprawdzimy, co nam ciekawego wpadnie. Co, nie będziemy przedłużać. Rozcinamy. Rozcinamy i wyciągamy karty. Patrzymy, co tam mamy ciekawego. Ok, pierwszy rozpakowany. Jedziemy zaraz z drugim. Tutaj mamy, pierwszy mamy saszetki z limitkami. Ok, i mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery i pięć saszetek. I tutaj to samo. Pierwsza saszetka z limitkami. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu już nam się rozerwała saszetka, ale to nic. Dobra, jedziemy, moi drodzy. Jedziemy z saszetkami. Może najpierw sobie otworzymy tą z limitką. Co tu nam wpadnie? Co my tu mamy? Rising Star, Rodrigo. I mamy Marcus Rashford na limitce. To jest limitka brązowa. Miejmy nadzieję, że w drugiej trafimy złotą. Kodziki, to nas nie interesuje. I mam bazóweczki. Bensebaini, Florentino, Rakicki i Pereira. Ok, jedziemy drugą z limitką. Zobaczymy, co nam wpadnie. I Star Player Sommer. Ok, sobie go tu odłożymy. I mamy srebrnego Rashforda. Czyli mamy brązowy, srebrny. Brakuje nam jeszcze złoty do kompletu. I bazóweczki. Gr- A nie, to jest Allrounder. Karta groteska.
Nkunku, Vanane, Vanken, przepraszam bardzo, Nudi. Dobra, i zaczynamy rozpakować saszetki, moi drodzy. Jedziemy z pierwszą. Co tu nam w saszetkach wpadnie? Star Player, Sabitzer, Kraja, Karajal, Kodzik i mamy Pogba, Morelos, Diallo i Wolf z Lipska. Kolejne saszetki. Man of the Match, Sergio Mane, Sadio Mane, przepraszam. Rising Star, Lodi. Sobie Rashfordu weźmiemy do góry. Ok. Club Hero, Müller, Runder, Tyson i Seferowicz. Jedziemy, następna saszetka. Co tu nam wpada? A tu mamy Man on the Match, Kasper Schmeichel, Rising Star, Zirkzee i bazóweczki Fuchs, Bonaventure, Sancho i Club Hero Koke. Ostatnie dwie saszetki z tej strony. Co tu będzie? Star Player, McGregor, Lorence, Pulisic, Club Hero, Stinon, Guerreiro, Allrounder i Liner. I ostatnia saszetka z tej strony. To teraz nam wpadnie tutaj ciekawego.
Hat-Trick Hero Rodrigo. Ansu Fati na Rising Star. Różyczki przesunę, bo nam tu w tle leżą. I na bazóweczkę Allrounder Modric, Praet, Lunev i Kehrer. Dobra, moi drodzy, trzeba trochę przyspieszyć, bo nam zostało jeszcze parę saszetek. Ta już otwarta. Kodzik na bok i bazóweczki. Perez, Driussi, Guerreiro, Boateng z Bayernu. I mamy Star Player Ter Stegen i Klub sto Marquinhos. Proszę bardzo. Cztery saszetki do końca. Jedziemy z tym. Man of the Match Vormara, Rising Star James, Kodzik i na bazóweczkach Martial, Moraes, Kirier, Kehrer, przepraszam, i De Jong z Barcelony. Trzy ostatnie saszetki. Co nam jeszcze ciekawego wpadnie? I mamy Star Player Neymara. A, jedna karta mi spadła. Zaraz ją podniosę. Kodzik. I mamy kartę taktyczną. Injury card. Bazóweczki. Germain, Kolasi i Pilsi. Ok, następna saszetka. A w następnej saszetce mamy Match of the Match Moraes, Rising Star T T, kodzik jak zawsze i bazóweczki Tomori, Okerke, Dagdu i Casemiro z Realu Madryt. I jest ostatnia saszetka.
Rising Star, Varnaken, Kodzik, Chilwell na bazówce, Ismaili, Marquinhos, Perisic i Vidal. Ok, moi drodzy, to było na tyle. Jeśli podobało, dajcie łapkę w górę, komentarzyk, subskrypcję. I widzimy się na kolejnym filmie, czyli już jutro. Pozdrawiam!